No. Podziel się. Podziel się ze mną.
Ty ją straszysz. Tam.
Może od tej strony zajdziemy. Może coś da do jedzenia. No. Zawsze jest szansa, żeby dobrać się do nie swojej michy. Aha. Zwycięstwo odniósł mniejszy od kota pies. Starczy ci gnoju, teraz ja się nażrę.
A on odszedł, koniec. Ona nawet jej głodna.
Yeti. Dlaczego ktoś ci kradnie jedzenie, a ty nic? I co? Mówią, że zwierzęta są inne od ludzi? To samo. Dokładnie. No. Pysia, daj Yetiemu trochę zjeść. On cały dzień nic nie żarł.
Tam laska jeszcze, wredna.